Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o naszym dwusegmentowym aluminiowym łóżku, które powstało z myślą o stylistkach rzęs i linergistkach. Zostało zaprojektowane tak, aby zapewnić Tobie i Twojej klientce maksymalny komfort pracy podczas wykonywanych zabiegów. A co jeszcze? Łóżko posiada certyfikat medyczny, dlatego może być stosowane nie tylko w branży kosmetycznej, ale również medycznej. Tak wygląda łóżko po wyciągnięciu go z torby transportowej, którą również otrzymasz w zestawie. Po bokach znajdują się dwa metalowe zapięcia. Otwórz je. Wszystko, czego potrzebujesz do jego złożenia, znajduje się w środku. Montaż jest naprawdę banalnie prosty. Na początek rozłóż nogi łóżka i ustaw na podłodze w należytej pozycji. Ustaw również jego wysokość za pomocą systemu Fastlock. Następnie weź obie części podgłówka i złącz je razem za pomocą rzepów. Teraz zwolnij blokadę i rozłóż stelaż podgłówka. Po krótszej stronie łóżka znajdziesz dwa otwory na podgłówek. Zamontuj go. Możesz również regulować kąt jego nachylenia w zależności od potrzeb. Teraz znajdź dwa podłokietniki. Rozłóż je i wsuń w otwory znajdujące się po bokach łóżka. Gotowe! Teraz śmiało możesz przyjmować swoje klientki nie tylko oferując im stylizację brwi czy rzęs, ale również na przykład masaż. Chcesz więcej się dowiedzieć o naszym produkcie, to zapraszam Was na naszą stronę internetową. Link oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. Do zobaczenia!